Ponieważ suma mas M jeden i M dwa jest większa od masy M trzy, więc również suma ciężarów Q jeden i Q dwa jest większa od Q trzy. W efekcie układ będzie poruszał się tak, jak wskazuje strzałka. Oprócz ciężarów występują jeszcze siły będące od-, wynikiem oddziaływań wzajemnych mas. Masy oddziaływują na siebie poprzez nici, które je łączą. I tak, masy M jeden i M dwa oddziaływują na siebie siłami napięcia nici N jeden. Związane te siły są ze sobą trzecią zasadą dynamiki. Mają te same wartości, lecz przeciwnie zwro-, przeciwne zwroty. Masy M dwa i M trzy też oddziaływują na siebie siłami N minus N dwa oraz N dwa, też sprzężonymi trzecią zasadą dynamiki. Więcej sił nie ma. Piszemy dynamiczne równania ruchu masy pierwszej. M jeden A równa się Q jeden, czyli M jeden G minus N jeden. Masy drugiej. M dwa A równa się N jeden plus Q dwa, czyli M dwa G minus N dwa. No i wypadkowa siła działająca na trzecią masę, czyli równanie ruchu masy trzeciej, N dwa minus Q trzy, czyli minus M trzy razy G. W tym momencie zakończyliśmy z fizyką, trzeba ten układ rozwiązać. Proponuję w dalszym ciągu dodać stronami te równania. Zobacz, z prawej strony znikają napięcia, z prawej wyciąg-, z lewej wyciągam przyspieszenie przed nawias i wyznaczam to przyspieszenie. Mając wartość przyspieszenia, idę do równania pierwszego, wyznaczam N jeden i otrzymuję wartość napięcia N jeden. Potem idę z przyspieszeniem do równania trzeciego, wstawiam wartości i znajduję napięcie N dwa. Względem układu nieinercjalnego pojawiają się dodatkowo siły bezwładności w stosunku do tego, co mieliśmy w układzie inercjalnym. Siły bezwładności mają takie wartości, że wypadkowa sił działających na każde ciało względem nieinercjalnego układu odniesienia jest równa zero. Piszemy więc teraz warunki równowagi sił działających na każde ciało. I tak, na ciało pierwsze Q jeden równa się N jeden plus F B jeden. Na drugie Q dwa plus N jeden równa się N dwa plus F B dwa. I na trzecie Q trzy plus F B trzy równa się N dwa.
Teraz wstawiamy za ciężar Q jeden M jeden G, a za siłę bezwładności działającą na pierwszą masę iloczyn jej masy i przyspieszenia układu M jeden A. To samo robimy w drugim równaniu M dwa G i M dwa A. I w trzecim M trzy G plus M trzy A równa się M dwa. Popatrz na te trzy równania i porównaj je z równaniami z układu inercjalnego. Przecież te trzy równania są identyczne z tymi w inercjalnym układzie. Zatem od tego momentu dalsze rozwiązanie, rozwiązywanie zadania powinno następować tak, jak to miało miejsce już w inercjalnym układzie odniesienia.